All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam w nowym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że się wygrają łącznie prawie 3300 zł, wpłacając z moim kodem minimum 18 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie naprawdę śliczne kocki, bo macie tutaj chociażby Szkieletona Knife Boreal Forest za prawie 1200 zł, oprócz tego macie Survival Knife Ultraviolet za prawie 700 zł, no i Huntsman Knife Freehand za ponad 600 zł, także naprawdę trzy śliczne kostki. Poza trzema koskami macie też rękawiczki, no i trzy piękne skinki, które widzicie tutaj na ekranie, czyli łącznie 7 skinków za prawie 3300 zł. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik GRABIDAL18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przyjdą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 10% więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na wygranie 3300 zł w konkursach. No i poza tym, nawet jeśli nic nie wpłacacie, no to po prostu użyjcie to, bo mnie to wspiera z góry, dziękuję i dzięki temu mogę wam rozdawać skiny. Za niedługo na pewno zrobimy sobie kolejne konkursy, myślę, że tak w ciągu półtora tygodnia maksymalnie już zrobię kolejne konkursiki, także zachęcam sobie tutaj korzystać z kodu GRABIDAL18, naprawdę warto. A jeśli wpłacacie teraz, no to na przykład za 100 zł otrzymujecie tyle punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać, ale zanim to jeszcze chciałem wam przypomnieć o codziennej skrzyneczce, co 24 godziny taką skrzynkę sobie możesz otworzyć. Wejdź i sobie otwórz, bo no codziennie masz tutaj skina za free. Nawet jak ci leci gówno, no to sobie zbierasz na jakieś lepsze skrzyneczki, więc myślę, że naprawdę warto. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki do bicia na social media, więc też fajna sprawa. A propos punktów eventowych, no to w Król Wzgórza codziennie macie tutaj nagrody. Dzisiaj jest tutaj Butterfly Urban Mast i Nomad Doppler, także no te dwie koski spoko. No, taka M9 no, już gorsza, ale kosztuje, także tak spoko, bo na skin changerze zawsze można sobie wymienić. Talonik tutaj, no codziennie macie tutaj super skinki. Wczoraj był tutaj, była AWP Hydra, były M9 jakieś. Tutaj był Karambit Doppler nawet, więc no naprawdę fajne skinki tu dają. Tutaj sobie możecie ustrzelić skinki. Pierwszy strzał 60 zł, drugi 40, trzeci 65, czwarty 60 i piąty 55, także jest ok. Tu sobie klasycznie wrzucamy 100 koła punktów, 200 zł, więc naprawdę spoko. No i dzisiaj mam czutkę. Dzisiaj mam czutkę, że to jest ten dzień. Na start otwieram sobie 5 skrzynek 1%.
5 skrzynek. Pyk. Karambit, ok. To teraz idziemy sobie otworzyć 5 takich. Pyk. I dwie. Pyk. No to już gorzej. Dobra, idziemy sobie zrobić bitwę na skrzynki, oczywiście 3%. Ja mam dzisiaj czutkę. Ja mam dzisiaj czutkę, że w końcu to jest ten dzień, kiedy trafię Dragon Lore. To jest ten dzień. Taką mam nadzieję, proszę. Po prostu trafmy Dragon Lore. Robię to 1v1. Robię to 1v1 i po prostu to ma być walka i ja chcę wygrać. Ja chcę wygrać losowy bot, Adrian, lecimy. Proszę. Proszę, Dragon Lore. No, w końcu muszę coś wygrać. Dzisiaj chciałbym trafić Dragon Lore, chciałbym wygrać bitwę i będzie super. Nie wygrałem nic od tylu odcinków, że naprawdę nie wiem. Najwięcej będziemy oczywiście klasycznie widywali Baby Lore Sticker, no ale to nic dziwnego, jak na niego jest ponad 90% szans. Ale no liczymy, że to Dragon Lorka wpadnie chociaż jedna dla mnie i że wygram bitwę. Taki jest cel, taki jest cel. Huntsman dla Adriana, czyli już w przypadku, gdybyśmy trafili taką samą Dragon Lorkę, to on wygrywa. Ale najpierw trzeba trafić tą Dragon Lorkę. 6 skrzynek za nami, póki co nie ma nic. Proszę, proszę, no, mam czutkę dzisiaj, że siądzie ta Dragon Lora, tylko żeby faktycznie siadła, no. Tyle czasu nie wygrałem nic. Już naprawdę, no nie wiem ile, z 5 odcinków nie wygrałem nic, czy nawet więcej. Po prostu wszystko przegrywam, mam takiego pecha, Karambit Lore dla Adriana. No jeszcze dosłownie nic nie trafiłem, Adrian chociaż dwie kosy, no ale te kosy to nic nie znaczą, potrzebujemy Dragon Lorki dla mnie. Proszę, proszę, no. 12 skrzynek za nami, 8 przed nami. Mamy flip knife'a, 7 zostało. 7 szans na Dragon Lorkę, proszę cię, proszę cię, no daj mi. O Jezu. Proszę. Jedna Dragon Lorka. 3/4 bitwy za nami, 15 skrzynek, zostało 5. Proszę. Jest! Jest, jest, jest! Factory New? Factory New 70 tysięcy, AWP Dragon Lore. Dziękuję serdecznie. AWP Dragon Lore, jeśli on nie dostanie Factory New, to wygraliśmy. Nieważne w jakim stanie by nawet dostał, to tylko Factory New nas może przebić, bo on trafił Karambita jeszcze i tam. Więc tylko nie Dragon Lorka Factory... Druga! Też Factory New! No i w końcu jakiś piękny odcinek, w końcu. Miałem czutkę dzisiaj, miałem czutkę, musiałem czekać do ostatnich 5 skrzynek w bitwie. 2 razy AWP Dragon Lore Factory New, no i takie odcinki to ja kocham. I jedną Dragon Lore'kę sobie zostawiam, to sobie sprzedaję i jeszcze idę zrobić jedną bitewkę, taką wiecie, taką pożegnalną. Taką pożegnalną dajemy sobie 5 tych i najdroższą skrzynkę na stronie. 3 osoby, tryb shared. A jeszcze coś wygrajmy, jeszcze niech ktoś coś trafi i jest super. Tak na pożegnanie dzisiejszego odcinka.
Ale super, w końcu, tak się cieszę, że w końcu coś wygrałem. Niesamowite. Dobra, tutaj wszyscy mogą trafiać, bo to jest tryb shared. Tutaj nawet muszą wszyscy trafiać, bo chcemy coś tutaj zarobić z tej bitwy. Ale no jak nie padnie żadna Dragon Lorka, to raczej może być ciężko. No ale ta skrzynka kosztuje 22 koła. Mamy Dragon Lorkę, także super. Minimal wear 58 tysięcy. A jeszcze dwie skrzyneczki takie. Huntsmanik, spoko. Zawsze coś. Ostatnia skrzyneczka. No druga lorka, to już jest gwarantowany zwrot. Dziękuję serdecznie. Znowu minimal wear, no to już mamy profit. I jeszcze tutaj jakiś emeraldik. No jest emeraldik, ale nie taki. Jakbym dał same te skrzynki, to by był giga profit, ale dobra. Super, super, super. Na sam koniec jeszcze otworzę tutaj sobie. Otworzę, wiecie co? Takie dwie. W ramach jeszcze bonusu, pyk, na trzy osoby solo. Jak to wygramy, to już jest przesada. Jak to wygramy, to jest naprawdę przesada. Kończę po tej bitwie, nieważne co się stanie, kończę, ale jak jeszcze to wygramy, to przesada. Dawaj. Pierwsza skrzyneczka. Piękny start. 26 tysięcy i druga skrzyneczka. Dziękuję serdecznie. Ja nie mam pytań. Dzisiejszy odcinek to poezja. Po prostu poezja. Łapka w górę sobie z dzwonkiem. Mam nadzieję, że wam też tak będzie oddawało z moim kodem kodzik GRABIDAL18 2,10 na sam start i 10% więcej do wpłaty. 3300 zł macie do wygrania w konkursach. Wszystkie linki w opisie, a my klasycznie widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo.